Elo. Po pierwsze jest to inspirowane z youtubera Patryk T K R X i żebyście go popierali. Wszystkie szczegóły są zapisane w info. A po drugie to z DaFuq Boom.
Hej, co ty oglądasz? Ja o tej T V, ale to nie czas na to. Uważaj.
Gin kamerę.
Jesteś takim kretynem. Znikaj, bałwanie.
To za mojego brata. Nie tym razem, pająku. W porządku.
O nie.
Co tu się dzieje, au? Mam cię, stary.
Skąd to wiedziałeś?
Dzięki, profesorku.
Nie ma sprawy. Spoko rzecz, nie? Hej, czekałem na ciebie, Celiśny.
Nie teraz.
Ech.